Przybywam z szybką informacją dla wszystkich tych, którzy jeszcze o tym może nie wiedzą. Jest nowa darmowa nagroda. Zdobądź za darmo strój Edwarda Kenwaya i odziej się, jak przystało na asasyna i największego pirata Karaibów. Wystarczy przejść do Ubisoft Connect. Także serdecznie zapraszam, zaraz pokażę Wam, jak ten strój się prezentuje już na Eivor. Znajdujemy się już w ekwipunku, tutaj mamy Edward Kenway, strój z serii Dziedzictwo. Oczywiście sprawdzamy, szczegóły czytamy. Przywdziej strój Edwarda Kenwaya, członka oddziału Bractwa z Indii Zachodnich i Brytyjskiego. Uzyskano ostateczny wygląd, czyli już się tutaj nam nic nie zmieni. Przyjrzyjmy się, jak to się prezentuje najpierw tutaj w tym ekwipunku. Zaraz zobaczymy jeszcze bliżej. Już zacznijmy od tyłu. Nie wiem, co sądzicie, ale mnie się wydaje, że naprawdę strój Edwarda, czy jakikolwiek inny strój z serii Dziedzictwo, tej jakości Valhalli naprawdę pięknie się prezentuje. Te warstwy tego ubrania widać. Naprawdę fajnie. To już jest w sumie taka tradycja, że stroje innych bohaterów pojawiają się w Asasynie w kolejnych częściach. To tyle. Nie mam już wam więcej nic do przekazania w tej krótkiej informacji. Dzięki za to, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych moich materiałach. Pa, pa!